Siemanko wszystkim, z tej strony Jacu, a dzisiaj jedziemy z kolejną częścią horrorowego. Posłuchajcie, po roku czasu powracamy do tego, naprawdę tęskno mi było za tą serią, nie wiem, czy pamiętacie. Słuchajcie, odpaliłem sobie Ultra Custom Night. Naprawdę ja wam powiem, że co tu się dzieje, to naprawdę nie wiem. Widziałem tą grę u Elevena, na pewno oglądaliście to. Dobra, jedziemy po prostu wszystko na razie pojedynczo, zobaczymy sobie, co tutaj będzie. Dobra, słuchajcie, w ogóle co to tutaj jest? Catch fish, dobra, to jest Throw cupcake, co? Close at lolbit, okej, dobra, to jest normalny. Jump with Freddy. Co to jest? Dobra, słuchajcie, odpalamy to. Wszystko pojedynczo, dobra. 3 sekundy max. Okej. Zamykam wszystkie wenty. Byle co klikam. Dobra. Coś mi wyleciało, no nie wiem co. Ała. Okej, dobra, słuchajcie, tak to <laughs> wygląda. Dobra, co to jest? Nie no, to jest naprawdę, to jest hardcore, nie? Ja bym po prostu na początku wybrał te postacie, które tak mniej więcej ogarniam jeszcze z Ultimate Custom Night. Dobra, tu mamy tak Balloon Boya, mamy tutaj Toy Bonnie, Toy Chica. Dobra, okej, na pewno damy sobie, co ja tam jeszcze ogarniałem? Dobra, JJ'a. Damy sobie Springtrapa, bo on tutaj właśnie chodził wentami. Damy sobie Golden Freddy, o, tu mamy Phone Guy'a. No i dobra, co my tu jeszcze mamy? Słuchajcie, czekajcie, co by tutaj dać jeszcze? O, na pewno ogarniałem jak on, Nightmare BB. Dobra, tego nie chcę na razie. <laughs> Dobra, słuchajcie, co my tutaj mamy? Tutaj temu trzeba trzymać temperaturę, okej, dobra, spoko. Temu na przykład trzeba maskę zakładać. Phantom Mangle, okej. Dobra, tych ogarniałem, Balloon Boya. Phantom Chica, nie, dobra, nie. Tych chyba nie było właśnie w Ultimate. Co to są za jakieś skiny, lol. Dobra, słuchajcie, o. Close left doorway. Right. Okej, dobra. Tych ogarniam. O, dobra, słuchajcie, patrzcie, tutaj jest Ballora. Ballorę możemy sobie dać. Możemy sobie dać Bonneta. Możemy dać Lolbita. Dobra, słuchajcie, i to zobacz, i Ennarda możemy dać, bo Ennarda też właśnie ogarniam, że on chodzi. Dobra, jedziemy, go. No i można powiedzieć, że te postacie tak mniej więcej ogarniam. Jeszcze z Ultimate Custom Night, nie? Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, skupmy się. Chciałem coś zrobić na kamerkach.
Mam nadzieję, że nie. Dobra, Mudcall. Coś cicho, co? Aż chyba za cicho. <laughs> O! Springtrap, dobra, spoko. O kurde! Lolbit. Bonnet, Bonnet! Dobra. Słuchajcie. Inaczej się gra jak w tym Ultimate Custom Night. Aha, bo dobra, okej, spoko. Lol. Nie można mu świecić temu kolesiowi prosto w oczy, tak? Dobra, spokojnie, słuchajcie. Ballora to dosyć szybko idzie. Bonnet.
But he could not choose.
Dobra, temperatura. Nie wiem, czemu nie ma muzyki w tle. Przecież tu zawsze była muzyka. O mamo! Wenty! Mudcall. Okej. Dobra. Nagle wszystko przyszło, chyba. Z dwóch stron? Nie. Trzymajmy temperaturę. Bonnet. Eee, ty! Patrz, mi tu przeleciał. Dobrze wiedzieć. O drugiej dopiero. Ten Bonnet coś tak wolno idzie, bo mi się wydaje. Wentylacjon. Co to jest? Co to kurde jest? Ej, tego nie było. Okej. Co z tym trzeba zrobić? Ej, co to jest?
But he could not choose.
To mi się nie podoba. Bonnet. LOL. O kurde, teraz jest rzeź. Ej, znikło to, co to było? Ej, jak wiecie, to mi napiszcie, co to było. Dobra, mamy czwartą. Kto tu wlazł? Cicho być.
On jest tu na dole. Jak odpędzi stąd? O kurde. Widzicie go na dole? Dobra.
But he could not choose.
Ty patrz! Kurde. Tutaj Bonnetowi Co to tu przyszło? Co to jest za maskot? Ja bym wszystko zamknął. Jest, słuchajcie. 5 sekund. Dobra. Nic nie robię. Jest. Dobra. <laughs> Słuchajcie, udało się. Dobra. To było takie na rozgrzewkę. Okej. Co to jest? O matko, ale się zrobiło jasno.
私はここで同じ冷たい朝飯を再び食べている。
Okej, spoko.
私はコーンフレークが嫌いだ。
Co to jest?
それは十 分に 美味しいが、私の口の中 を 切 り裂き、後で後悔することになる。
Twój Bonnie is now dead. Po co miał go zabijać? Jeszcze po japońsku gada.
しかし私は、それこそが戦士であり、
Co to jest? Zobaczymy tak mniej więcej, jedziemy od samego dołu. Co tutaj jest dodane? Bo tu jest niby chyba ze wszystkich tak choćby takich fanafów, można powiedzieć. Ogórki nawet, pickles. <laughs> Słuchajcie, poczytałem sobie teraz trochę o tej grze i zauważyłem, że tutaj są jakieś easter eggi. Także przeczytałem tam, że mamy dać na poziom 20 Nightmare Freddy'ego. Właściwie przed chwilą go tutaj znalazłem. Damy go na 20 i on zaktywuje alarm podczas nocy. Mamy go wyłączyć. Gdzieś nas wtedy steleportuje. No. Właśnie ja tak gadam, że ta gra pewnie ma jakieś easter eggi. Na 100%? Dobra. Co to? Jak się przestraszyłem, co to było? Dobra. Dobra, słuchajcie. Jestem tego ciekawy. Gdzie by nas to steleportowało? Do jakiegoś innego biura czy coś? Dobra, klik. Co to? Przecież to jest z czwórki chyba. Co? What? What? <laughs> Co to było? Ej, dobra, to było teraz ciekawe, nie? Aż normalnie to muszę zobaczyć na nagraniu. No nie spodziewałem się tego. Kurczę, tepło nas właśnie do tej lokacji.
He promised them to never leave.
Prawdopodobnie... A tak, to było z czwórki. To było z czwórki właśnie. Nie nagrałem czwórki na swoim kanale. Ale wiedziałem właśnie to tam o innych youtuberów. Także bardzo ciekawe. Ale mnie ciekawi ten challenge. XOR challenge na samym dole. Słuchajcie, tu jest tylko jedna postać. I to jest ta Didi, która przywołuje potwory, nie? No nic tutaj poza tym nie ma. I wiem, że jest tylko point value 10. Ale jestem ciekawy tego challenge'a, bo kurczę, jeśli on tutaj jest, to on musi być naprawdę trudny. Dobra, słuchajcie, zagramy to. Zobaczymy, co tu się stanie. Dobra. Czyli jeśli Didi przywołuje tutaj potwory, O kuź. Dobra. Czyli to znaczy, że on kogoś tam przywołał? Chyba tak. Dobra. On na poziomie inteligencji tak teraz będzie przywoływać? What? Co to było? To był Freddy? Ej, ej! Ej, to mi się nie podoba. Nie podoba mi się to. Nie. A krysz mi stąd? Spadaj, spadaj, spadaj. Wentylacja. Pozytywka?
Seeing you powerless is like music to me.
Okej, dobra. Czyli jednak przywołał marionetkę. Dobrze wiedzieć. I to powiem wam, że to może być serio trudne. Jeżeli on tak co sekundę, czy tam co parę sekund będzie przywoływać te animatroniki. Aha, i 20 poziom inteligencji. No to super, fajnie, dobra. Ale słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze challenge, że wybiorę postacie, które dla mnie są naprawdę creepy. I dajmy sobie może na 5 poziom inteligencji. O, dobra, okej, już widzę pierwszą kandydatkę. Baby. Jeżeli ona się pojawi w wentylacji, mamy siedzieć cicho i się nie ruszać. Wtedy ona nam nie walnie jumpscare'a. Dobra, spoko, okej. Dobra, dość creepy to wygląda. I tutaj właśnie przeczytałem, że to jest choćby marionetka, tylko że ona się na kamerach się pokazuje. Dobra, damy sobie tą marionetkę. No bo ona jest, wiemy jak działa, także ją unikniemy. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy następną. I znowu te marionetki są właśnie najstraszniejsze, mi się wydaje. Jeszcze na piątce. I ja bym tak to zostawił i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Coś mamy zrobić z Music Boxem, nie? Co to kurde jest? Czy wyście to widzieli? Co to było? Czy ja to... Dobra, chyba to oświeciłem. Dobra, słuchajcie. Czy ja... Okej, widziałem tą marionetkę. Spadaj. Nie chcę się widzieć, ciebie też nie chcę. Okej. Dobra, czyli ta marionetka, ona po prostu się pojawia w biurze i mam ją po prostu oświecić. Czyli to powiem wam, że... Tylko ja tu ustawiłem jakąś marionetkę. Jeszcze jedną, tylko ona się pojawia... Ej! Ja pierdzielę, kurde bele. Dobra, to było dość straszne. Dobra, słuchajcie, wybiorę jeszcze postacie, które najbardziej według mnie lubię. Tutaj biorę pod uwagę wszystkie animatroniki w FNAFie. Czyli na pewno to lubię Lolbita. No nie wiem, jakoś tak. LOL, LOL, ja to nawet często mówię, także wiecie jak jest, nie? Dobra, ustawiam sobie Lolbita.
Damy sobie wszystko na poziomie 20. Na pewno spoko jest Ballora. Dobra, <laughs> wybierzmy sobie tutaj. Weźmiemy sobie tutaj Mark Pillera. Dobra, słuchajcie, ustawimy sobie jeszcze Music Mana na poziomie 20. Tak, o, Helpy. Spoko. Fine Time Freddy'ego, to jest oczywiście też jedna z moich ulubionych postaci. Może ustawmy jeszcze sobie Baby. Łatwy challenge. Okej. Uwielbiam ten jego głos, naprawdę. Okej. Tu mamy ogarnięte. Zamykamy drzwi Ballorze.
He pieced the remains together.
Co? Co to jest? Czy ja to ściepnąć wiatrakiem? Czy co? <laughs> Co to kurde jest? Może jakiś easter egg albo co? Ej, temperatura! Zaraz tutaj zejdę. O matko, zapomniałem o temperaturze, patrz. Czy jak ta baby przyjdzie, czy ja mam wszystko wyłączyć?
But he couldn't.
The show will begin momentarily. Everyone please stay in your seats.
Nie ruszam się. Oh shit. Wentylacja? Jest. Dobra, żyjemy. <laughs> Ballora. Spadaj mi stąd. O kurde, dobra.
He promised them to never leave.
O, Helpy. W końcu. Prawa strona. Dobra, Helpy się w końcu pojawił. Dobra, klikniemy sobie te reklamy, zobaczymy, co to jest.
That's right. With the Fazbear Funtime service, you'll never be alone again. It's guaranteed.
O, o.
With our exclusive animatronics, you'll always have someone watching your back.
LOL?
They'll provide you with
Co ja? Czemu ja to nacisnąłem? Słuchajcie, nie wiem, czemu ja to nacisnąłem, nie? Ale dobra, mamy to. Mamy oczywiście challenge zrobiony postaciami, które najbardziej lubię. Dobra, ale jeszcze w sumie sprawdzimy tak, ale to na sam koniec. Wstawimy wszystkiego po 20. A czemu nie? Dobra, ja daję sobie jedną sekundę. Wszystko zamykam, klikam do lepszego. Dobra, to jest impossible. Ja nawet nikogo nie zauważyłem. Dobra, to jest... Tego się nie da zrobić. Także bardzo wam dziękuję, żeście dotrwali do końca tego odcinka. No i słuchajcie, jeżeli byście chcieli oczywiście więcej takich filmów z horrorowe love, to piszcie oczywiście pod spodem. Trzymajcie się, do zobaczenia.